Współczesne silniki modelarskie do uruchomienia i potem podtrzymania pracy wykorzystują świece żarowe. Na rynku jest ich tak wiele, że czasem można się pogubić przy ich właściwym wyborze. W tym filmie postaram się wyjaśnić Wam kilka kwestii dotyczących świec do silników żarowych. Opowiem również, czym należy się kierować przy wyborze paliwa modelarskiego oraz jakie właściwości posiada takie paliwo. Otóż zadaniem świecy żarowej w silniku spalinowym jest doprowadzenie do zapłonu mieszanki paliwowej. By tak się stało, podczas rozruchu silnika należy rozgrzać świecę, podpinając do niej zasilanie 1,2 do 2,4 V, szybko zakręcić śmigłem i po odpaleniu silnika poczekać chwilę, aż spirala grzejna osiągnie odpowiednią temperaturę, by silnik oczywiście właściwie wyregulowany pracował stabilnie. Potem można odpiąć zasilanie od świecy, a ta samoczynnie będzie podtrzymywała pracę, nagrzewając się w trakcie procesu spalania paliwa w cylindrze silnika. Teoretycznie wszystko wydaje się proste. Potrzebuję świecy do mojego silnika, jednak wizyta w sklepie modelarskim pokaże, że świec jest przynajmniej kilka rodzajów. I trzeba zdecydować, która czy które wybrać. Świece żarowe różnią się ciepłotą. W handlu występują świece zimne, średnio zimne, średnie, średnio ciepłe, ciepłe, gorące, krótkie, długie, świece do czterotaktów oraz świece turbo. Mówiąc o ciepłocie świecy, mówimy o jej zdolności do akumulowania energii, która ma podtrzymywać proces spalania paliwa w silniku. Sama budowa świecy i zasada jej działania właściwie nie zmieniła się od 70 lat. Zmieniły się materiały grzejne i izolatory. Dziś spirale grzejne wykonuje się z drutu platynowo-irydowego, a jeden jej koniec podłączony jest do izolowanej elektrody środkowej, drugi zaś do korpusu świecy. Ze względu na różną ciepłotę dostępnych świec mają one różne zastosowanie w zależności od silnika i warunków, w jakich pracuje. Ogólne zasady, którymi należy się kierować, są następujące. Otóż świece ciepłe stosujemy do silników o małej mocy i małych pojemności, w przypadku niskiej temperatury otoczenia, przy stosowaniu paliwa o małej zawartości nitrometanu oraz przy niestabilnej pracy silnika w zakresie niskich obrotów. Świece zimne stosujemy do silników o większych pojemnościach i większych mocach, przy wysokiej temperaturze zewnętrznej oraz przy zbyt wczesnym zapłonie mieszanki, czego objawem jest przegrzewanie się silnika. Są jeszcze świece turbo. Świece turbo stosujemy do głowic typu turbo. Świece te charakteryzują się większą średnicą gwintu. No dobrze, ale w jaki sposób rozpoznać rodzaj świecy? Otóż świece zimne charakteryzują się małym otworem, w którym umieszczona jest spirala grzejna. Natomiast świece ciepłe mają otwory zdecydowanie większe, a te określane jako gorące posiadają dodatkowo mostek przed otworem, w którym znajduje się spirala.
Sama świeca nie wymaga obsługi jako takiej. Pamiętać należy jedynie o tym, że świece w trakcie pracy zużywają się i mimo pozornie właściwego wyglądu samej świecy, silnik ma trudności z odpaleniem lub gaśnie po odłączeniu napięcia żarzącego. Wymaga to wymiany świecy, jednak należy pamiętać, aby nie wymieniać świecy na gorącym silniku, ponieważ łatwo wtedy uszkodzić gwint w aluminiowej głowicy silnika. Jeszcze parę słów o oznaczeniach świec, które określają ich ciepłotę. Otóż każdy producent stosuje własne oznaczenia, zatem by wybrać właściwą ciepłotę świecy, należy zapoznać się z systemem oznaczeń właściwym dla danego producenta. Poznaliście zasadę doboru świec. Przyszedł czas na paliwo. Paliwo modelarskie składa się z dwóch podstawowych składników. Pierwszy z nich to alkohol metylowy, metanol. Drugi to faza olejowa smarująca silniki, która pozostaje na gorących powierzchniach silnika, które współpracują ze sobą po odparowaniu lotnych, palnych składników mieszanki. Paliwo zawiera ponadto dodatki obniżające wpływ temperatury na lepkość fazy olejowej, obniżając tendencję do powstawania i odkładania się trudno usuwalnych produktów spalania, takich jak nagar. Paliwa modelarskie zawierają również dodatki antykorozyjne, obniżające agresywne działanie produktów spalania na wewnętrzne elementy silnika. Istnieje jeszcze trzeci składnik, którym jest nitrometan. Jest to podobnie jak metanol nośnik energii, ale zawarte w nim cząsteczki atomów tlenu powodują, że ma on obniżone zapotrzebowanie na tlen w procesie spalania. Uzyskany efekt można porównać do turbodoładowania stosowanego w silnikach samochodowych. 5-10% dodatek nitrometanu ułatwia rozruch i poprawia pracę silnika na niskich obrotach. Dodatek powyżej 20% nitrometanu powoduje zwiększenie mocy, a już powyżej 25% zawartości nitrometanu można zauważyć znacznie szybsze zużycie świecy żarowej. Kupując paliwo, zazwyczaj sugerujemy się zawartością nitrometanu. W przypadku popularnych silników wystarczająca zawartość to 5 do 10% nitro. O wiele ważniejszym składnikiem ilościowo i jakościowo jest zawartość i rodzaj olejów, których zadaniem jest oddzielenie od siebie współpracujących elementów silnika, czyli niedopuszczenie do powstania tarcia półsuchego lub suchego w bardzo trudnych warunkach wysokich temperatur, dużych ciśnień i prędkości względnych współpracujących elementów. Dodatkowo olej pełni rolę środka uszczelniającego połączenie tłok-gładź cylindra, środka chłodzącego i antykorozyjnego. Zatem zawartość oleju w paliwie powinna być zgodna z zaleceniami producenta silnika. Są jednak pewne zasady, których powinniśmy się trzymać.
Minimalna zawartość oleju to 12% dla większości silników lotniczych i samochodowych, 18% dla silników helikopterowych i 16% dla czterotaktów. Obniżenie zawartości oleju powoduje wzrost osiągów silnika, jednak prowadzi to do znacznie szybszego zużycia silnika lub nawet do jego zatarcia. A z kolei zbyt duża zawartość oleju w paliwie obniża zdolność zapłonu i zwiększa opory wewnętrzne, obniżając osiągi silnika. Z uwagi na szerokie możliwości regulacji silnika w zakresie mieszanki, bardzo bogatej przy biegu jałowym do bardzo ubogiej przy pełnym otwarciu przepustnicy, zaleca się stosować paliwa z lekkim nadmiarem fazy olejowej. Mam nadzieję, że udało mi się przekazać czytelnie podstawowe zasady doboru świec i paliw modelarskich. Pamiętajcie jednak, by przede wszystkim stosować się do sugestii producenta waszej jednostki napędowej, choć wiem z własnego doświadczenia, że przychodzi czas na eksperymenty i ze świecami, i z paliwem.